Przejścia granicznego Nowy Świat. A są dziś z nami pan wojewoda pomorski Dariusz Drelich, pan komendant Morskiego Oddziału Straży Granicznej, kontradmirał Straży Granicznej Andrzej Prokopski, dyrektor Urzędu Morskiego w Gdyni, doktor inżynier kapitan żeglugi Wiesław Piotrzkowski. Obecni są także parlamentarzyści ziemi pomorskiej, przedstawiciele zaprzyjaźnionych służb, instytucji, a także Wojska Polskiego, władz lokalnych i samorządowych. Proszę o zabranie głosu pana wojewodę pomorskiego Dariusza Drelicha.
Szanowna Pani Minister, Pani Poseł, Szanowni Panowie Admirałowie, z Panem Admirałem, Komendantem Straży Granicznej, Panie Dyrektorze, Panie Komandorze, dowódco siódmej Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej, Panowie Komendanci, Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się i jest ważny dzień, który też zapisze się w historii. Kanał żeglugowy przez Mierzeję to jedna z tych inwestycji, która wzmacnia pozycję Polski militarnie, gospodarczo i politycznie. Wzmacnia pozycję Polski jako państwa, które jest suwerenne i niezależne. Niezależne od sąsiada, który jest do nas wrogo nastawiony. Po raz pierwszy w powojennej historii naszego kraju możemy powiedzieć, że mamy wolny dostęp do Zalewu Wiślanego. Nie musimy uzyskiwać zgody naszego wschodniego sąsiada. Ta inwestycja to nie tylko rozwój gminy, bo jest z nami pan wójt, regionu, ale to rozwój gospodarczy Polski. Dzisiaj spotykamy się w miejscu, gdzie będą mogły odprawiać się wszystkie jednostki, które będą wpływały na Zalew Wiślany nową drogą wodną. Obecnie punkty graniczne są w Elblągu, w Fromborku. Teraz już żadna jednostka, która będzie wpływała na teren Zalewu Wiślanego, nie będzie musiała się tam w pierwszej kolejności udawać, tylko tu będzie odprawiona i będzie odprawiona w momencie, w miejscu, w którym przekracza granicę Rzeczpospolitej, wpływa na nasze wody terytorialne, na nasze wody wewnętrzne.
To jedna z tych inwestycji, które oprócz inwestycji w portach infrastrukturalnych, dostępowych, takich jak budowa falochronów, jak budowa nowych nabrzeży, jak budowa torów kolejowych, infrastruktury drogowej dostępowej do portów, to symbol sukcesu polityki morskiej, polityki handlowej rządu premiera Mateusza Morawieckiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę pana kontradmirała Straży Granicznej Andrzeja Prokopskiego, komendanta Morskiego Oddziału Straży Granicznej.
Szanowny Panie Wojewodo, Szanowna Pani Europoseł, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. Uruchamiamy dziś nowe morskie przejście graniczne Nowy Świat. Jest to już dziewiętnaste morskie przejście graniczne obsługiwane przez funkcjonariuszy Morskiego Oddziału Straży Granicznej. W myśl rozporządzenia Rady Ministrów to nowe przejście będzie obsługiwane całodobowo w ruchu osobowym, jak i towarowym. Jeżeli chodzi o Straż Graniczną, odprawy statków będą wykonywane w wyznaczonych dwóch miejscach, tak zwanych punktach kontroli granicznej. Przy jednym z nich właśnie tutaj jesteśmy, a drugie jest po drugiej stronie od strony Zalewu Wiślanego. To przejście obsługiwać będą funkcjonariusz, funkcjonariusze pobliskiej placówki Straży Granicznej w Krynicy Morskiej. Jeżeli chodzi o wyposażenie i sprzęt, funkcjonariusze są w pełni wyposażeni, w tym mobilne terminale do odprawy granicznej, w których zainstalowane są wszelkie systemy baz danych Unii Europejskiej, jak i krajowych. Zaznaczam, iż odprawa graniczna będzie dokonywana płynnie, niezależnie od ruchu tutaj żeglugowego i w tym zakresie będziemy ściśle współpracować z, z przedstawicielami Kapitanatu Portu, jak również z funkcjonariuszami Krajowej Administracji Skarbowej. Chciałbym jednoznacznie zaznaczyć, iż oprócz dokonywania odpraw granicznych bardzo ważny walor ma bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, którym to funkcjonariusze pływających na jednostkach pływających Straży Granicznej będą tutaj stacjonować doraźnie i realizować swoje zadania na polskich obszarach morskich. Zadania te będą polegać na Narusz- na weryfikacji naruszeń przez wszystkich kierowników jednostki w bliskiej odległości granicy państwowej. Jest to bardzo ważne miejsce ze względu właśnie na tą bliskość z granicy państwowej z Federacją Rosyjską. Szanowni Państwo, otwarcie ruchu żeglugowego międzynarodowego pomiędzy Zalewem Wiślanym a Morzem Bałtyckim jest już otwarte. Jednocześnie zapewniam, iż poziom ochrony granicy państwa również wzrasta. Chciałbym na końcu tylko zaznaczyć, iż te odprawy graniczne niczym nie będą się różnić od odpraw, które są realizowane na terenie naszego kraju, jak również w innych państwach członkowskich strefy Schengen, gdyż przepisy, które te regulują, to jest kodeks graniczny Schengen. Funkcjonariusze są w pełni przygotowani do realizacji tych zadań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu dyrektora Urzędu Morskiego w Gdyni, doktora inżyniera kapitana żeglugi wielkiej, pana Wiesława Piotrzkowskiego.
Szanowny Panie Wojewodo, Szanowna Pani Poseł, Panowie Admirałowie, Szanowny Panie Wójcie. Jesteśmy w miejscu, gdzie do tej pory nigdy wcześniej nie było możliwości ani wejścia na wody Zalewu Wiślanego, ani w odwrotnym kierunku przejścia z Zalewu na Zatokę Gdańską. Dzięki inwestycji i temu pierwszemu etapowi, jakże istotnemu, gdzie przejście przez Mierzeję Wiślaną nastąpiło i mamy w tej chwili akwen wodny, po którym mogą pływać statki, a tak jak zaznaczył pan wojewoda i pan komendant Morskiego Oddziału Straży Granicznej, w tej chwili będzie też możliwość odprawiania się tych ludzi, którzy będą na jednostkach pływających przyjeżdżali na wody Zalewu Wiślanego, do portów Zalewu Wiślanego, ale też w przyszłości już nie tak odległej też będą to statki towarowe, które będą zmierzały do portu elbląskiego. Proszę Państwa, korzystając z okazji, chciałbym powiedzieć, że drugi etap, który polega na obudowie brzegów rzeki Elbląg, jak również budowie mostu w Nowakowie, mamy zaawansowany w osiemdziesięciu czterech procentach. A więc już bardzo blisko jest zakończenie tego etapu budowy drogi wodnej. Trzeci etap, przejście przez Zalew Wiślany. Droga i tor został pogłębiony. W tej chwili wystawiamy oznakowanie nawigacyjne, tak żeby jednostki i marynarze mogli bezpiecznie przedostać się na wody rzeki Elbląg. Ta inwestycja będzie w tym roku Zakończona, a tym elementem końcowym będzie wpłynięcie na wody Zalewu Wiślanego pogłębiarki. Pogłębiarki, która ma nam zmniejszyć koszty utrzymania drogi wodnej. To się wszystko dzieje. Most w Nowakowie, mamy nadzieję, że jeszcze przed wakacjami zostanie oddany ten trzeci z mostów, ale największy. Także ja cieszę się, że mamy na tutaj przejściu granicznym, mamy naszych przyjaciół ze Straży Granicznej, z Policji i Krajowej Administracji Skarbowej, bo te służby będą towarzyszyły naszym funkcjonariuszom, naszym oficerom służby dyżurnej, którzy będą obsługiwali drogę wodną. Także bardzo się z tego cieszę i to zapewni bezpieczeństwo na pewno i podniesie te standardy, jeśli chodzi o ochronę tego obiektu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu proszę panią poseł do Europarlamentu z ziemi pomorskiej Annę Fotygę.
Panie wojewodo, panie kontradmirale.